O mój kurde, pele Boża, co się tu wydarzyło? Ostatni raz to byłem dwudziestego szóstego zero dziewiątego, a dzisiaj mamy dwudziesty piąty dziesiąty. Oż ty w żyć. Na czym ja stanąłem? Mickey Mouse. Pamiętam, że Mickey Mouse był, ale Mickey Mouse'a już nie mam, bo go usunąłem. Bo się tu zbyt często respił. Armor Textures, dobra, to, to znamy. Dobra, teraz już nie powinienem się tak bardzo mocno bać, że coś mi tu wykurwi. Yy, chyba muszę sobie trochę czułość myszy. Tu mamy historię jakiegoś ziomeczka. He's here, he has been watching me. On tu jest i mnie... i on mnie obserwuje. To miejsce nie jest już bezpieczne. Może jeśli spalę to przeklęte miejsce, zostanę wolny. Ucieknę gdzieś daleko. Bardzo daleko stąd. I może będę wolny. Eee, no, nie wiem, czy mu się to udało, ale miejmy nadzieję, że tak. Dobrze. A, bo ja dalej mam armor z tego. Z Coopera. Z miedzi. To zostawmy. Nie, nie tu, to tu, to tu, to tu. Ja w ogóle już nie pamiętam, co ja chciałem tu zrobić. Miesiąc minął. Minął miesiąc, ja już nie wiem, co chciał. Co ja chciał tu zrobić? Nie wiem, szczerze. A, y, zaktualizowałem Goatmana. Jest inny Goatman. Coś do mnie przemawiało. Coś do mnie przemawia dalej. What the fuck? Dobra. <laughs> Nie. Co to było? Już tak bez jaj, nie? Tu damy tu. Co tu robi jedzenie w ogóle? Pojebało was. Jesteście wszyscy jebnięci. Wydaje mi się... Oj, oj, tu było! Oj, oj, oj. Ktoś tu był. I wydawało mi się, że miałem więcej jedzenia. Miałem więcej chlebków. To był ten safe? Dobra, jeżeli ktoś tu jest, niech teraz mi się przyzna. Dobra, może jednak nikogo tu nie ma.
Te dźwięki są pojebane. Okej, ee, czyli nie mieli więcej siana. To źle mi się wydawało. Dzień dobry. Aha. Dobra. Trochę mnie niepokoją te dźwięki.
Come, come outside.
Ej, no, jestem na zewnątrz. I zamknij łeb. Okej. Okay. To fajnie. <laughs> Ja spierdalam. <laughs> Pomocy? Nie ma minimapy. Ja pierdolę. Do wody. W wodzie będzie safety. Nie, no to znowu on. It's fucking him. Why you leave me here? It's all your fault. Dobra, do domku Bożego się teleportujemy. I tu się będziemy bronić. Tu będziemy mieć swoją fortecę. Tu będziemy walić konia. <laughs> Okej. Nie, to jest absolutnie popierdolone. Mam pięćdziesiąt jeden dirta, jakby co. A który mam dzień w ogóle w tej grze? Dzień dwunasty. No, to się już zaczynają dziać bez kitu rzeczy pojebane. Okej. Nie boimy się. Dobra, same dźwięki będą. Nie, nie mogę się bać samych dźwięków. Dopóki nic mi się nie pojawi, wszystko jest w porządku. Coś tu jest niewidzialnego.
I know you heard me. It was all your fault.
What the fuck? Zapomniałem, jakie to jest kurwa przerażające.
Coś tam jest. Coś niewidzialnego. Coś, co chętnie by mnie zabiło. Jestem pojebany, że gram w takie rzeczy w nocy. Znaczy, sam Minecraft byłby spoko, ale na modach horror to jest bardziej zjebane. Coś mi stukło w pokoju. Mam schizy. O nie. Oh no. Oh no. O nie. O nie. O nie. O nie. O nie. Umiem zajebiście pływać. Zapomniałem, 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 zapomniałem. Zapomniałem. On zajebiście dobrze pływa. O, o kurwa, o kurwa. Chyba się popłakałem. On tu dalej jest, on tu dalej jest. A nie, to jest the man who watches, who, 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 fuck. Fuck. On za mną idzie. Oż ty, skreta synu ty. Ożeż ja pierdolę. Ożeż ja pierdolę. Nie. Chyba trze- trzeba zmienić miejsce zamieszkania. Ożeż ja pierdolę. Oj, oj, oj. Oż. A tu niedźwiedzie! Misie polarne! Misie polarne. To były misie polarne. Znaczy nie misie polarne, ale niedźwiedzie. Dobra, nie mogę się tak dać szantażować. To jest mój dom. Oż ty skurwysynu! O kurwa! Na miniaturkę będziesz i chuj ci w żyć. A! O! Ja dupia.
Ej, drzewa zadrapał w ogóle, nie? Goatman. O! Skurwa! Ty predatorze pierdolony. No a. Dobra, jeszcze jedno wiaderko wody potrzebuję. O Jezu, muszę wyjść na dwór. B, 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 b. To było szybkie. To było fucking fast. O kurwa. To jest... It's fucking him. O kurwa mać. Oj kurwa. O, kurwa. Nie da się go w żaden sposób walnąć w dupę? Zabieraj mi ten ryj stąd. Oj, kurwa. Jestem idiotą. Czemu ja otworzyłem te drzwi? Dobra, chuj. Czekamy, aż ziemniaki wyrosną. Będę ziemniaki sadził. Mamy dwadzieścia dziewięć minut filmu. On gdzieś tu jest. The man who watched. Gdzieś tu jest. Trudno. Widzimy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że się spodobał ten. Do zobaczenia. No i cześć.